Witam Państwa serdecznie, Wojtek Jankowski, Ruch Suwerenność Narodu Polskiego, Brygada Siwaka. Chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić dwie postacie liderów Konfederacji, Grzegorza Brauna oraz Korwina Mikke, guru Jabłonowskiego i Osadowskiego, którzy przez 2 lata bez przerwy promowali ich do znużenia. Telewizja NPTV, która mieni się dzisiaj kabaretem, opiera się na wyuzdanych wulgaryzmach nawołujących do przestępstw, morderstw, bujek, wyzywających Żydów od najgorszych, również i polityków tej samej maści. I drodzy Państwo, nic się nie dzieje. Oni nie mają żadnej sprawy karnej. Ich kanał funkcjonuje cały czas. Inne osoby za głoszenie normalności prawdy mają sprawy sądowe. Natomiast oni nic. Również i w Muzeum Polonii to nie interesuje także. A ja przypomnę, że stryj Grzegorza Brauna, Juliusz, który pracuje w TVP, nie ukrywa swojego pochodzenia, jak i również chyba nikt nie ma wątpliwości co do pochodzenia, jakiego klucza rasowego jest pan Korwin Mikke. Więc nasuwa się pytanie, czy Jabłonowskiemu i Osadowskiemu to nie przeszkadza? Tacy są bardzo lojalni w stosunku do swoich mocodawców. No, drodzy Państwo, Jabłonowski, będąc aktorem i reżyserem, doszedł do wniosku, że jest wspaniały sposób na życie, gdzie ja już o tym mówiłem wcześniej, dlatego że przypomniałem rozmowę moją z Sendeckim, który powiedział wprost, ja powiedziałem, ale on potwierdził, czy to prawda, że on to robi tylko dla pieniędzy, absolutnie bez żadnej idei? Coś w tym rodzaju. Są dwie osoby, tak jak mówiłem, można tylko skonfrontować, zrobię to, jeżeli będzie trzeba. Jeżeli jeszcze mało dowodów będzie przedstawionych dla Was, drodzy Państwo. I teraz tak, Jabłonowski poprzez wyzywanie siebie i swoich słuchaczy od kanali, od bydlaków, od śmierdzącego gówna, w ten sposób Dowartościowywuje was, wy potencjalni słuchacze, swoją retoryką, a tym samym pozbawia was kompleksów. W szczególności do płacenia, żeby wam nie ubyło. Przecież to jest takie proste, jak Jabłonowski mówi. Jak to jest możliwe, że wy na takie rzeczy się dajecie nabrać? Przecież nie jesteście małymi dziećmi. To jest tragedia. To jest wręcz tragedia, drodzy Państwo, że coś takiego ma miejsce. Teraz chciałbym Państwu również przedstawić pana Grzegorza Brauna i jego wywiad dla Sławomira Zakrzewskiego. I bardzo proszę, żebyście go zobaczyli. Ja go nie puszczę, tylko pokażę. Będziecie mogli spokojnie sobie na niego wejść, ponieważ podczas nagrywania na sali jest duży hałas i z pewnością przegrywany jeszcze na mój, myślę, że to jeszcze będzie gorzej. Ale to nie ma problemu. Jest to następny dowód, kim jest pan Grzegorz Braun i jakie były odpowiedzi. Zaraz Państwu puszczę. Pokrótce zachęcę Państwa do oglądania bardzo tego wywiadu. Sławek Zakrzewski jest moim przyjacielem. To właśnie on jest założycielem Ruchu Suwerenność Narodu Polskiego. Możecie wejść na jego kanał. Od 25 lat nie zmienił swoich ideałów. Cały czas niezmiennie, o każdej porze dnia i nocy głosi to samo. Ten wywiad był wyjątkowo dobry, ponieważ tam były trzy pytania: stosunek do Rosji, stosunek do lichwy i stosunek do masonerii. Pan Mościcki, prezydent, zdelegalizował B'nai B'rith, czyli lożę masońską. Natomiast na pytanie Sławka Zakrzewskiego pan Braun powiedział: wolność Tomku w swoim domku. Nie, absolutnie by tego nie zrobił. Wysłuchacie sami i sobie odpowiecie na pytanie, oczywiście, bo to jest członek Konfederacji i jeden z mocodawców Jabłonowskiego i Osadowskiego. Chyba nie macie co do tego żadnych wątpliwości. Natomiast Korwin Mikke Chciałbym przedstawić również pewien film, żebyście sobie mogli go również zobaczyć.
Dzień dobry, nazywam się Wojtek, jestem z Wrocławia, jestem przedsiębiorcą i mam takie pytanie. Panie Januszu, w zasadzie to są dwa bardzo ważne pytania, z którymi poluję na, przepraszam, że tak to ujmę do pana, ale pierwsze chodzi o pana Czerniaka. Czy nie uważa pan, że pan Patlewicz, pan Michalkiewicz przyczynili się do tego, że wynik wyborczy w sondażach Konfederacja troszeczkę spadła? To jest jedna sprawa. A drugie takie pytanie bardzo istotne. W latach 80. pan był znanym antysystemowcem i podróżował pan po Europie. Proszę powiedzieć, na jakiej podstawie ci, którzy tworzyli system, wydawali panu pozwolenie paszportowe? To dziękuję.
Proszę pana, do roku gdzieś tak lat 70. nigdzie nie wyjeżdżałem, mimo że już od czasów Gierka pół Polski dostawało paszporty, a ja nie. No ale potem w końcu dorwałem się i ja. To nie było tak, że nikt nie wyjeżdżał. To już miliony ludzi miały paszporty zagraniczne w momencie, kiedy ja wyjeżdżałem. Także dostałem na przykład paszport ku mojemu zdumieniu pewnemu na wyjazd na konferencję Partii Liberalnej do Pizy. To mnie trochę zdziwiło, bo ja napisałem otwarcie podanie paszport, że jadę na... I to mnie... I panu powiem jeszcze ciekawostkę taką, żeby o tych czasach. Otóż miałem podziemne wydawnictwo Oficyna Liberałów, no miała program, wydrukowaliśmy tam pod ziemią i ku mojemu zdumieniu w stanie wojennym Gazeta Wojskowa, Żołnierz Wolności chyba nazywała coś takiego, ona wydrukowała w całości ten program z krytyką. Że oczywiście jest nierealny, to tego, ale w całości go wydrukowała. Także jeżeli ktoś nie wrzeszczał, że trzeba tam mordować komunistów, to tam miał szansę jakoś tam przegrać. Mówię, to jest lata 80. W latach 70. powtarzam, no, normalnie się wyjeżdżało już, to nie było jakiś, nie był żaden cymys, że człowiek dostał paszport. Gdybym dostał paszport w latach 40. czy 50., no to byłoby trochę inaczej. Natomiast pierwsze pytanie było o przepraszam bardzo?
Już proponuję kolejnego widza, bo jeszcze jedno.
Nie, ale to było to ważne pytanie jakieś.
Tam było przedsiębiorców.
Nie. Co ja wiem? A, już wiem, o pana doktora Czerniaka.
A, tak.
No, pan doktor Czerniak, ja osobiście przecież ja go wstawiłem na listę we Wrocławiu, pan jest z Wrocławia, i on startował w wyborach, to bardzo dobry wynik, bardzo dobry wynik. Porównywalny z jedynką na liście, czyli europosłem w końcu.
Kolegą Iwaszkiewiczem, no któremu ja zebrałem z kolei bardzo dużo głosów, tak powiem, to były trzy najlepsze wyniki na tej liście. I tutaj sprzeciw nastąpił ze strony kolegów, głównie narodowców, którzy uważali, że tutaj, że on tam był tam w ZOMO i coś tam. Otóż u nas, znaczy, mnie to nie przeszkadzało. Jeżeli człowiek, że tak powiem, uważał, że cały styropian tam należało lać już wtedy, to może miał rację, ale chodziło o co innego. Stanisław Michalkiewicz powiedział, że jeżeli wy wstawicie tego Czerniaka, to ja nie chcę was znać. No a my sobie, przepraszam bardzo, ale bardziej cenimy <laughs> kolegę Michalkiewicza niż pana doktora Czerniaka, więc musieliśmy poświęcić pana Czerniaka. Tym bardziej, że koalicjant, czyli inaczej koalicjant. Nasi koledzy narodowcy byli bardzo ostro przeciwni wstawianiu go na listę.
Drodzy Państwo, słyszeliście wypowiedź Korwina Mikke. W mętnej wodzie rewelacyjnie łowi się ryby. Ja bym tak to określił. No przecież to było niedorzeczne. To, w jaki sposób on odpowiedział na pytania Wojtka z Wrocławia. To ja zrobię swój komentarz co do jego wypowiedzi i pytań. Otóż w tych czasach, jeżeli on by był antysystemowcem, nie wyjechałby nigdzie. Nie było takiej możliwości. Nie muszę rozwijać tego tematu, bo to jest po prostu niepotrzebne. Jeżeli ktoś był antysystemowcem, nie miał szans w ogóle, żeby dostać paszport. I to jest nieprawda, co on mówił, że wielu Polaków dostawało. Dostawali tylko ci, którzy było wiadomo, że wrócą. W tych czasach, że wrócą. Dopiero po 89 roku mógł sobie każdy wyjechać, gdzie chciał i nie musiał wcale wracać. Ale wtedy było inaczej. Sprawa Konfederacji. Mówiąc krótko pana Czerniaka, to jak jest również kwestia pani Ewy Rzeuskiej. Oni obydwoje nie zostali przyjęci do Konfederacji, pomimo to, że Konfederacja mogła mieć dużo więcej członków. Ale to nie było na rękę systemowi, a tym samym Konfederacji, która była partią systemową od samego początku. Z prostej przyczyny. To nie chodzi tylko o to, że pan Czerniak by im przeszkadzał, czy Ewa Rzeuska, dlatego że kierują się zupełnie innymi wartościami.
Tu chodzi przede wszystkim o to też również, że większa ilość głosów stawiałaby Konfederację w zakłopotaniu przed swoimi wyborcami, bo oni po prostu grają tych prawicowych, niezależnych, antysystemowych, a tak absolutnie nie jest. I to właśnie o to chodzi, że mając mało głosów na własne życzenie, nie ma to kompletnie znaczenia w wielu przypadkach w głosowaniu. Jest to w pewnym stopniu wymówka, drodzy Państwo, nic poza tym. Po prostu wymówka. A pan Michalkiewicz, ja przypomnę, mistrz Michalkiewicz w oczach Jabłonowskiego, z jakiego klucza rasowego jest? Proszę sobie zadać pytanie, oczywiście, i odpowiedzieć na nie samemu, a jeżeli nie, nie ma problemu. Łatwo to sprawdzić. Oprócz tego pan Michalkiewicz, przypomnę, nie będąc w Konfederacji, ma bardzo dużo do powiedzenia. Bardzo dużo do powiedzenia. A kwestia, drodzy Państwo, wykrętu Korwina Mikke, że bardziej zależało im na Michalkiewiczu niż na Czerniaku, no to jest w ogóle... No ale to jest przecież geniusz, tak? Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym zrobić ten program krótszy. Jeszcze nawiążę tylko i wyłącznie do samego Jabłonowskiego, ponieważ jego rodowód zmienia się obecnie prawie z dnia na dzień. Ostatnio słyszałem, że zarówno jego żona, jak i on, to z języka francuskiego, te nazwiska od ludzi, którzy powracali z kampanii napoleońskiej i po II wojnie światowej, jako maruderzy, zmęczeni, ona fatyga, to fatigué, bo to po francusku jest zmęczony. No takie bzdury oczywiście opowiada. Teraz ostatnio opisał życiorys od innej strony. Opisał też życiorys swojego teścia. Też należałoby sprawdzić. Można sprawdzić. Ja nie mam żadnych wątpliwości. A jak to ujął jeden redaktor, który powiedział, że ma na to dowody? Jabłonowski ma pochodzenie ukraińsko-żydowskie. Wcale mnie to nie dziwi. Drodzy Państwo, patrząc na jego zachowanie, wcale mnie to nie dziwi.
Ale on niestety się wszystkiego wyprze i przyjdzie mu to z dużą łatwością. Przygotowany jest na praktycznie każde pytanie i odpowiedź. To jest aktor, który ma zarabiać na was pieniądze. To jest jego sposób na życie. Otwórzcie oczy wreszcie i przestańcie robić z siebie pośmiewisko. Dobrej nocy życzę Państwu i do następnego razu.